Czy tanie arabskie perfumy mogą być lepsze od tych droższych?
Zróbmy test na ulicy.
Khadlaj Epoque Artistique kontra Paco.
<laughs> Versus Paco Rabanne Invictus Elixir. Dzień dobry, witam panowie. Mam do panów pytanie. Oceniliby państwo zapachy? Dobra, a jak pan uważa, może pan sobie wziąć do ręki, który jest... No dobra, to który jest droższy pana zdaniem?
Tak samo pachną.
Tak samo pachną, tak?
Tak samo pachną, no bardzo podobnie, no przynajmniej.
Okej.
Który wam się bardziej podoba?
Ten, zdecydowanie ten.
Tak, ten? Jeden jest z nich droższy, a drugi tańszy. Który waszym zdaniem jest ten droższy, a drugi tańszy?
Ten będzie droższy.
Ten będzie droższy, ok. Paco Rabanne, Invictus Victory. Ten jest droższy, zgadłaś. Ten jest tańszy, a który ci się bardziej podobał?
No właśnie ten.
Ten ci się bardziej podobał.
Podobne są ten.
Ten, ok, pokaż. A są podobne?
Ale no moim zdaniem to naprawdę są.
Są podobne.
Jak bardzo?
Ten jest droższy, ten jest tańszy.
Ten jest droższy, tak?
No.
Okej.
Mam do oceny dwa zapachy. Czy chcielibyście ocenić je? Powiedzcie, który wam się bardziej podoba po prostu. Okej. I jakbyście mogli wskazać, który uważacie, że jest droższy? Możecie strzelić nawet. Że ten jest droższy, tak? Siemanko, mam dwa zapachy. Czy możecie powiedzieć, który wam się bardziej podoba?
No pewnie.
Super.
Ten zdecydowanie.
Ja ten zdecydowanie.
<laughs> Wasza wspólna decyzja, tak?
W ciemno, tak, tak.
A jak myślisz, który jest droższy? Jak tak wąchasz? Czyli ten ci się bardziej podoba, tak? I ten jest też droższy? Niech tak będzie, tak? Że jest droższy.
No tak.
O kurde, przecież one są takie same.
Takie same są.
No,
Okej. Który twoim zdaniem jest tańszy albo droższy?
Nie mam.
To, co ci pierwsze przychodzi na myśl.
Chyba ten droższy.
Intuicja. Ten jest droższy, tak?
Mhm.
Khadlaj. Więc są niemalże identyczne. Paco pachnie ładniej, a Khadlaj drożej. Okej. Druga część na kanale u tego pana, więc wbijajcie do niego i zostawcie mu obserwację.